Dzień dobry. Zapraszam do obejrzenia drugiej części relacji z Dnia Otwartego Zakładu Doświadczalnego Wrocławskiego Parku Technologicznego. Wydarzenie było przeznaczone dla producentów z branży spożywczej i suplementów diety. W tym odcinku pan Michał Buda zabierze nas na wycieczkę po zakładzie doświadczalnym. Informacje dotyczące technicznej strony nagrania znajdują się w opisie pod filmem. Pierwszy etap zwiedzania to przebranie się w strój ochronny i umycie rąk.
Więc to jest ten zakład doświadczalny, o którym właśnie Państwu opowiadałem, czyli takie właśnie pięćset metrów kwadratowych hali produkcyjnej dostosowanej w szczególności do żywności. Tak? Linia została wybudowana na cele kilku e, technologii. Następnie ta technologia się skończyła, e, czy też nie było zapotrzebowania na te, na te produkty, więc zaczęliśmy dostosowywać jakby, żeby ona też, wiadomo, nie umarła, żeby żyła dalej swoim życiem, po prostu oferować ją klientom zewnętrznym. Więc jeżeli Państwa technologia poszukuje akurat takich sprzętów, jakie tu będziemy mieć, może być to idealne miejsce dla Państwa na start, na tą początek tej przygody właśnie z produkcją, z wyjściem na rynek. Linia jest dostosowana, spełnia wszystkie standardy wymagane przez polskie prawo i unijne, te podstawowe właśnie, które pozwala nam na produkcję i wprowadzenie produktu żywnościowego na rynek. Można powiedzieć, my to robimy jako najem. Najem, czyli Państwo są teraz klientem, przychodzicie, mówicie, macie technologię, znaleźliśmy możliwość wykorzystania jej, więc Państwo nas wynajmują, halę. W tym momencie hala jest na państwa, do Państwa dyspozycji i nasza, na, nasz, nasz personel obsługi. My dbamy o urządzenia, żeby oczywiście spełniały wszystkie wymagania, były przygotowane i dbamy o ich czystość mikrobiologiczną. To jest po naszej stronie. Linia jest dostosowana do pracy z rozpuszczalnikami innymi niż woda, bardziej wybuchowymi na przykład, tak, niebezpiecznymi. To jest tak zwana strefa wybuchowa, strefa E X. Urządzenia te, które tutaj widzicie Państwo, są dostosowane do pracy na przykład z alkoholem, który, czyli wszystkie urządzenia są odpowiednio uziemione, posadzka jest odpowiednio uziemiona. Jest, jak widzicie Państwo, jest wanna ociekowa, która ma za zadanie pomieścić sto dziesięć procent największego zbiornika na alkohol, czyli sześć tysięcy, sześć tysięcy litrów.
Czyli jakby się wylało, to...
Jakby któryś zawór yy, się uszkodził i zaczął na przykład przez weekend, przez noc zaczęłoby wyciekać, to tutaj by się wypełniła ta wanna, nie miałoby prawa wylecieć wszystko na zewnątrz, prawda? Dodatkowo są czujniki odpowiednie, które wykrywają na przykład opary alkoholu, dzięki temu uruchamia się wentylacja. Dodatkowo urządzenia, każde z tych urządzeń jest odpowiednio uziemione, tak? Są odgromy, żeby nie tworzyć iskry.
Pracownicy nie mogą podchodzić podczas pracy z telefonem, bo telefon nie jest E X-owy. Odzież powinna być nie, e, e, nieelektrostatyczna, tak? Więc na przykład tutaj widzicie Państwo te zbiorniki są na wannie ociekowej, a wanna ociekowa i zbiorniki są dodatkowo uziemione, żeby jak najszybciej iskra od razu poszła, a nie tutaj spowodowała ryzyko. Idąc przykładem naszej zielonej herbaty, właśnie zakład doświadczalny tutaj oferuje właśnie zbiorniki procesowe, e, o różnej pojemności z różną możliwością mieszania. E, najczęściej tutaj zaczyna się cały proces, bo nasza instalacja pozwala klientom zacząć tworzyć ekstrakt. I więc idąc tym przykładem, zieloną herbatę na przykład właśnie umieszczamy w tego typu zbiornikach z możliwością grzania i chłodzenia. Tutaj dalej tylko trzeba je przetworzyć, żeby wyizolować te konkretne składniki, tak? Żeby człowiek nie robił pięć, nie, nie musiał wypić, e, dwóch litrów herbaty, tylko bierze jeden gram tabletki, tak? A dostarcza tyle samo składników, bądź te same składniki, co właśnie dwa litry takiej herbaty. No to teraz musimy się pozbyć herbaty, bo my chcemy mieć ekstrakt, który podamy do postaci proszku. Dla przykładu korzystamy właśnie z takiej prasy filtracyjnej. Jedną rurą podajemy materiał, e, roztwór właśnie zawierający i zieloną herbatę na przykład i właśnie i, tą, i ten, e, roztwór zawierający bio, składniki bioaktywne. Zielona herbata, liście odkładają nam się tutaj pomiędzy tym, e, tą czarną gumą właśnie, a tą, e, membraną perforowaną, tak? A roztwór woda przecieka przez te membrany i kanałem mogę oddzielić go i złapać do innego zbiornika. Dodatkowo jest sprężone powietrze, możemy tutaj dostarczyć, e, te gumy, które tutaj Państwo widzicie, one wtedy wypełniają się powietrzem i powodują wycisk. Jeżeli dla nas istotny jest ten ekstrakt, możemy go odzyskać jak najwięcej. Więc tu rozdzielamy roztwór, uzyskujemy roztwór, no i teraz znowu idąc w te tabletki właśnie z zielonej herbaty, powiedzmy, chcemy zrobić. No nie, nie podam tego alkoholu, więc do tego wykorzystujemy wyparkę. Zapraszam tutaj, żeby Państwo widzieli więcej. E, wyparkę próżniową. Nic innego jak taki duży gar właśnie z możliwością obniżenia ciśnienia, dzięki czemu e, temperatura wrzenia roztworu e, będzie o wiele niższa. Zachowamy tą właśnie, e, nie będzie ryzyka zniszczenia dla naszych składników bioaktywnych. Wlewamy osiemset litrów, bo to jest jej pojemność i robimy, żeby było trzysta na przykład litrów. I te trzysta litrów już jest na tyle fajne, idealne, żeby bardzo łatwo można właśnie wtedy wysuszyć materiał na takiej suszarni, tak? Wracając do alkoholu, oczywiście alkohol jeszcze do dlaczego ta destylacja? Pozwala nam to na odzyskanie alkoholu o tej samych parametrach. Jeżeli tutaj zastosowaliśmy dziewięćdziesiąt sześć procent alkohol rolniczy rektyfikowany przyjeżdża do nas. Tutaj jest następnie rozcieńczony z tą herbatą, bądź nawet troszkę wody. Przy odpowiednich parametrach procesu mogę odzyskać dziewięćdziesiąt sześć procent. Czystość, no delikatne zapachy zawsze gdzieś tam aromaty przechodzą, ale nie ma tu problemu, żeby znowu tą samą partią alkoholu zalać nas inną partię znowu tej herbaty, prawda? Proszę sobie pomyśleć właśnie, jakie to są wtedy, e, no, oszczędności też dla klienta. Tutaj widzimy następne urządzenie jak wirówka, którą pokazywałem na zdjęciach.
Wirówka ta wykorzystywana właśnie technologia następna separacji do rozdziału, do rozdziału frakcji płynnych o różnej gęstości. Przykład właśnie mleczarnia, gdzie, która bierze mleko surowe, które ma tam cztery do sześciu procent tłuszczu. No i taki technolog musi właśnie, jeżeli chce stworzyć jeden do dwa procent, pół procent bądź trzy do dwa procent, musi najpierw zrobić mleko chude, mleko zero procent. I następnie badając taką e, tłuszcz mleczny taki, oblicza, ile powinien go zawrócić do takiego zbiornika, do tego mleka chudego i od-, odpowiednio schomogenizować i spasteryzować, i w ten sposób powstają te mleka właśnie standaryzowane, normalizowane, czyli te o zawartości tłuszczu. Państwo rurociągami możemy elastycznie łączyć urządzenia. Tu nie ma tak, że e, z jednego zbiornika muszę zawsze iść e, jedną drogą. Mogę poprzez tutaj też widać pętla zaworowa, możemy tworzyć właśnie elastyczne drogi. Bardzo często też wykorzystujemy właśnie takie elastyki, które pozwalają nam skrócić trasę bądź e, właśnie przepiąć się od razu bezpośrednio, tak jak też tutaj Państwo widzicie, są elastyki, które były niedawno właśnie myte, będą zaraz rozpinane przez pracowników. Dzięki temu możemy, możemy pominąć pewnego rodzaju urządzenia, tak? A podać już na konkretne urządzenie. Tam są jeszcze te sita wibracyjne, to, to, to jest bardzo prosta technologia. No i powiedzmy teraz nasz roztwór, który już zagęściliśmy, chcemy mieć proszek. No to do tego służy właśnie suszarnia rozpływowa. Na chwilę sobie może tutaj wróćmy kawałek. E, suszarnia rozpływowa i to jest właśnie technologia suszenia, uzyskiwania e, produktów w postaci proszkowej e, na dużą skalę, tak? Wszystkie te rzeczy, które kupujemy, na przykład zupki chińskie, które mają w środku te ekstrakty, najczęściej były robione tą metodą, bo to jest bardzo szybka metoda. Można by było tutaj, w zależności oczywiście od parametrów, mówię na, na bazie doświadczeń, jakie my stosujemy, a nasi klienci bardzo często chcą na jakość iść, więc tą temperaturę robią minimalnie jaką mogą, tak, żeby zachować swoje bioaktywne składniki. To będzie gdzieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu litrów nawet podawania roztworu na godzinę. A w tym dwudziestu pięciu litrach jest pewna ilość proszku. Czyli podając dwadzieścia pięć litrów, ja uzyskuję produktu dwa kilo do pięciu kilo sypkiego, suchego proszku. No i teraz podzielmy sobie to, jeżeli robimy tabletki, które jeszcze mają inne składniki dodatkowe, każda tabletka powiedzmy będzie po gramie. Tyle tabletek Państwo wyprodukujecie. Jest pompka perystaltyczna. Pompka perystaltyczna do tego typu rzeczy jest bardzo idealna, bardzo dokładne, małe ilości podaje bez przerwy, więc jeżeli nie ma jakiegoś zatkania się drogi, no to cały czas dozowanie roztworu jest równomierne, co jest bardzo istotne tutaj przy tej technologii. Podawana jest na szczyt komory, tak, roztwór. Na szczycie komory jest, w naszym przypadku jest dysk rozpływowy.
Właśnie miałem pytać.
Dysk rozpływowy się kręci trzydzieści, nawet trzydzieści tysięcy obrotów na minutę.
E, I on ma za zadanie rozpylić nasz roztwór w postaci jak najmniejszej kropli, tak? Oczywiście ja tu kroplą mogę, wielkość kropli mogę sterować poprzez obroty. Im szybciej będę się kręcił, tak, tym mniejsza kropla będzie. Im mniejsza kropla będzie, tym mniej wody w niej jest, więc łatwiej jest odparować. Tak? Bo ro-, rozpylam ją w temperaturze powiedzmy stu stopni i kropla, która jest generowana na szczycie komory, zanim spadnie, woda odparowuje, leci z gorącym powietrzem kanałami na zewnątrz, a suchy proszek osiada nam na dnie komory. Tutaj mamy taki właśnie w takich, jak ja to mówię, kankach, e, wyłapujemy, wyłapujemy nasz proszek. Drobiny, które czasem powstają różnej wielkości te frakcje, tak? Więc to, co jeszcze jest drobniejsze, jeszcze jest w stanie się unieść z powietrzem, które musi wejść do komory i wylecieć na zewnątrz, bardzo często odbieramy, bo każda ilość produktu jest dla nas istotna. Ale jest bardzo ciekawa technologia do prac badawczo-rozwojowych i jest naprawdę ciekawą alternatywą do zas-, do wykorzystania zamiast płytowego pasteryzatora. No jednak czasem trudno jest o stabilizację parametrów. Tutaj jak ciekawostkę pokażę, że to jest właśnie nasz zbiornik na wodę lodową, czyli generujemy dziesięć metrów sześciennych wody o temperaturze dwóch stopni, żeby móc chłodzić nasze zbiorniki, bądź proces, przy procesie destylacji na wyparce, jeżeli tworzymy alkohol, skoro generujemy opary, trzeba, żeby one były znowu w postaci wody, trzeba je skroplić. Więc rura musi być, właśnie tam pewien fragment instalacji musi być zimny, do tego wcześniej przygotowujemy naszą wodę lodową. Większość urządzeń, wszystko, no prawie wszystko jest sterowane poprzez takie właśnie panele. Tutaj widzimy wzory tras, tutaj możemy ustawić. Teraz na przykład, może, może zademonstrujemy, będzie, będzie alarm, jeżeli woda R O nie jest otwarta. Zobaczymy, ryzykujemy. Sygnał wykazuje, że na przykład w tym momencie źle są zawory ustawione, nie możemy zrobić, personel wie, że musi coś sprawdzić, widzi komunikat, aż tyle czujników jest w złej pozycji, tak? To jest na tyle fajne, że właśnie pomaga. No i tak każdy różny zbiornik można tutaj sobie zobaczyć. E, dobrze, to tyle o panelach e, i zapraszam tutaj. Tu teraz Państwo widzicie z drugiej strony właśnie nasze zbiorniki. My posiadamy właśnie dwa tysiące litrów, mogą Państwo u nas robić jeden, ten tutaj jest z grzaniem i chłodzeniem. Tutaj jest taki buforowy bez grzania i chłodzenia, ale mają możliwość mieszania, każdy z nich ma inne mieszadło. No jeżeli potrzebują Państwo mniejsze, e, mniejsze zbiorniki trzysta litrów, a na, nasz najnowszy nabytek to jest zbiornik o pojemności cztery tysiące litrów z mieszadłem ramowym i z takimi koszami ekstrakcyjnymi. Instalacja jeszcze dodatkowo powiem, większość tych urządzeń zamkniętych, w szczególności zbiorniki, wyparka, są myte w, u, myte w systemie zamkniętym, tak zwanym C I P, e, Clean in Place, czyli tymi, tymi rurami, które tutaj Państwo widzicie, zarówno dopływa do zbiorników gorąca właśnie, o, tu nawet są oznaczone przez nas, C plus, C I P minus, czyli C I P, dojście C I P-u i, i jego odbiór. C I P to jest nic innego jak gorący kwas, gorący łup i woda płucząca. Nasi ludzie, tutaj pracownicy nie muszą myć tych zbiorników w środku, tylko tam każdy zbiornik posiada takie gruszki na górze i poprzez stworzenie odpowiedniej trasy dozowane, rozp-, rozpryskiwany jest w zbiorniku gorący kwas, gorący łup, dzięki temu za-, zapewniamy czystość mikrobiologiczną, jak i bardzo fajnie, łatwo, e, jest rozpuścić pewnego rodzaju osady, e, składniki. Tak? Dla przykładu, jeżeli robimy tłuszczowe, to wtedy to bardzo łatwo powoduje, że to jest, e, bardzo łatwo zmywalne. Na przykład zauważyliście Państwo, że tamta ściana jest z pleksy? Wiecie dlaczego? Nie dlatego, żeby dać nam światło naturalne. To jest ściana wybuchowa. Jeżeli tu powstanie duże ciśnienie, ta ściana ma wylecieć stamtąd. Żeby budynek został, prawda? Żeby nam się sufit na, na, na głowę nie spadł. Więc to jest najsłabsze miejsce przy eksplozji. I po to to jest właśnie. To są ze względów bezpieczeństwa. E, tutaj jeszcze Państwo e, mieli pytanie właśnie o ultrafiltrację. E, to zapraszam. Słucham? To znaczy tak, my mamy teraz tak, e, można powiedzieć dwa moduły filtracyjne. Pierwszy moduł, który został wybudowany z pierwszą linią, tu jest są właśnie filtracja membranowa. E, I teraz pytanie, gdzie są te membrany? Według Pana? Gdzie? W obudowie? A w którym miejscu? Dokładnie. I to jest właśnie minus tej naszej filtracji, która została. Ona jest fajna, bo wydajna. Dla jednych klientów czasem jest za dużej pojemności, bo też proszę brać pod uwagę, że żeby filtracja membranowa i ta filtracja zadziałała, rury muszą być wypełnione roztworem. Tu mamy dziewiętnaście metrów. W tym. Yy, proszę też zobaczyć, na jakiej wielkości, żeby to od czasu do czasu trzeba to rozebrać. Nie jest to komfortowe dla pracowników. A to jest metoda niestety rozdziału fizycznego, więc tego typu membrany bardzo często się zapychają, tak? Osadza się coś na nich, więc wydajność w czasie maleje. Więc nagle trzeba co? Albo włączyć mycie, spróbować odetkać, rozpuścić osady, albo trzeba to zdjąć, wymienić membrany, tamte poddać myciu, tu wsadzić świeże i lecimy w ten sposób i tak cały czas. Dodatkowym plusem jeszcze jest tej może naszej mem- filtracji membranowej jest kolumna chromatograficzna. Czyli możemy zastosować właśnie jakąś e, taką e, wsad jonowymienny, czyli na przykład bardzo często na przykład e, węgiel aktywny do oczyszczania roztworu, tak? Pewna rzecz na, osadza się na tym składnikach, które tutaj umieścimy, a roztwór przepływa dalej, jest oczyszczony. I właśnie najbliżej, e, niedawno zakupiliśmy nowy moduł ultrafiltracji, to jest to całe urządzenie, to są dwa pomocnicze tylko zbiorniczki, na które możemy łapać permeat i retentat, ale nowy moduł właśnie już jest bardziej taki elastyczny. Jest teraz odłożony, może dlatego widzą Państwo, panowie, Państwo od strony panelu, ale membrany już są tutaj. Czyli tu jest jedna membrana, druga membrana polimerowa i w słupkach, jak zobaczą tam panowie, To są e, właśnie te membrany, a to są właśnie odłożone te moduły. I ona mi pozwala teraz na tyle fajnie elastycznie prowadzić projekty badawcze bądź produkcyjne, ponieważ ten jeden moduł to jest, e, to jest membrana. To jest opakowanie na membranę, wsadzam jedną membranę. Mam moduł na trzy membrany. No i mam dodatkowo polimerowy, więc jeżeli mam dwa takie teraz moduły, mogę zrobić jedną membranę, dwie membrany, cztery membrany, sześć membran i do tego jeszcze mogę dołożyć, e, dołożyć poli, e, polimerowe membrany, które są bardzo często mają większą powierzchnię, więc wydajność jest i lepsza czasem, ale też do innego rodzaju e, składników rozdziału. Ale oczywiście nikt mi nie broni również coś robić tam i przechodzić tu, prawda? Bo po to właśnie tak tworzymy tą linię i tak staramy się zrobić, żeby każde nowe urządzenie było elastycznie łączone. Czyli ja mogę od razu łapać tam i następną filtrować. I znowu zwiększam wydajność, prawda? Albo szybkość oczyszczania właśnie e, naszego składnika. Wszystko zależy od tego, na czym klientowi zależy. Takie z lejkiem, to jest rozdrabniacz po prostu do, e, na przykład do owoców, jeżeli chcemy z-, wycisnąć, żeby nie gnieść wszystkich na przykład miękkich owoców, można tam wrzucić, on zostają przetarte, dzięki temu mamy już e, rozwodnione owoce, rozerwane skórki. Takie podłużne te, te tutaj kolumny to są filtry świecowe, czyli tam się wsadza odpowiedni materiał odpowiedniej e, perforacji. Można wykorzystywać do filtracji właśnie, nie wiem, jakichś osadów, wybierania w przepływie. Posiadamy granulator, który następnie przy zastosowaniu różnej wielkości sit możemy wrzucić materiał sypki i go granulować. On teraz jest rozebrany, bo był myty. E, e, granulować, tak? Czyli z większego kamienia na mniejszy kamyczek, bardzo istotny czasem do, e, w technologii. Różnego rodzaju dozo-, dozowniki e, materiałów sypkich, nic innego jak ślimak, który po prostu odpowiednio podaje. W połączeniu z wagą można od razu dozować do opakowań. No i jakiś mały dozownik, e, dozownik do substancji płynnych.
Ten dozownik był ostatnim obejrzanym przez nas urządzeniem. Jeśli są Państwo zainteresowani nawiązaniem współpracy z Zakładem Doświadczalnym W P T, to na tym slajdzie podaję wszystkie dane kontaktowe. W prawej części ekranu jest miniaturka, link do pierwszej części relacji z dnia otwartego. Zapraszam też do oglądania kolejnych filmów.